Mój synu, zwróć uwagę na to, co zaraz ci wyjawię. Nic, co się teraz dzieje, nie jest wynikiem przypadku. Moment, w którym twoje oczy padają na te słowa, był przewidziany, zanim jeszcze wziąłeś pierwszy oddech. To nie jest po prostu kolejny zwykły dzień. To jest dokładnie ten moment, który przygotowałem z niebiańskim oczekiwaniem. Przybyłem z autorytetem, który przekracza granice czasu i materii, aby ogłosić, nadszedł twój czas. Tak jest, nadszedł moment, w którym ja, twój Stwórca, twój wieczny Ojciec, ten, który nigdy nie opuścił pola bitwy dla twojego dobra, interweniuje z siłą i majestatem, aby rozbić wszelkie kajdany, które do tej pory cię trzymały w więzach. Niewidzialne kajdany, które łączyły cię z bólem, które trzymały cię zanurzonego w ciemnych cyklach bolesnych myśli, które zaciemniły twoją wizję obietnicy, którą w tobie zasiałem. Byłem obecny w twoich cichych świtach, w krzykach, które nigdy nie ośmieliły się wydostać z twojego gardła, we łzach, które cicho spadały za mechanicznym śmiechem. Widziałem, że czujesz się samotny, nawet gdy jesteś otoczony znajomymi twarzami. Dziś wkraczam w twoją historię z rękami, które nigdy nie zawodzą. Przychodzę, aby zmienić bieg tego, co cię trapi. Nic nie umknęło mojej uwadze. Żadna niesprawiedliwość nie ukryła się przed moimi oczami. Każde rozczarowanie, każda cicha zdrada, każde drzwi, które się przed tobą zamknęły, każde marzenie, które wydawało się pogrzebane, gdy jeszcze żyłeś, widziałem to wszystko. Ale chcę, żebyś wiedział, że pory roku nie są wieczne, kiedy to ja rządziłem czasem. Nadszedł czas, aby położyć kres temu cyklowi cierpienia. Zdejmuję z twoich ramion ciężar, którego nie mogłeś już unieść. Rozrywam z twojej piersi węzeł, który uniemożliwiał ci oddychanie. I ogłaszam, okres bólu dobiegł końca. Teraz zaczyna się czas radości, nie takiej, która trwa chwilę lub zależy od okoliczności, ale radości, która ma swoje źródło we mnie. Radości, która wypływa z ducha, która karmi twoją duszę i pozostaje silna nawet pośród burz. To jest radość, która rodzi się z przekonania, że jestem z tobą na każdym kroku drogi. A jeśli jestem twoim sojusznikiem, kto może ci się skutecznie przeciwstawić? Ta wojna, którą prowadzisz, nie jest już twoją odpowiedzialnością.
Od teraz ja obejmuję prowadzenie. Nie musisz już walczyć sam. Jestem twoim niestrudzonym obrońcą. Jestem tym, który walczy za ciebie, podczas gdy ty znajdujesz ukojenie we mnie. Wielu wokół ciebie nie rozumie głębi twojego bólu. Niektórzy nawet ośmielają się oceniać się jako słabego, pokonanego, skazanego na porażkę. Ale posłuchaj, to w chwili, gdy czujesz się najbardziej kruchy, moja moc osiąga szczyt. Podniosłem cię z ziemi, z której nikt inny nie wierzył, że można się podnieść. Uhonoruję cię przed tymi samymi ludźmi, którzy nie wierzyli w twoją siłę. Nauczam, ponieważ moje słowo jest niezmienne, nie jestem jak ludzie, którzy mówią bez spełnienia. Nie jestem synem błędu, aby zmienić to, co obiecałem. Synu, w tej właśnie chwili przypieczętowuję na twoim życiu osiągnięcie, którego nie można usunąć. Ale to nie jest byle jakie zwycięstwo, to zwycięstwo, które będzie widoczne, które będzie odpowiedzią przed tymi, którzy byli świadkami twoich łez. Otrzymasz rzeczy, których twój umysł nigdy nie ośmielił się sobie wyobrazić. Otworzę ścieżki, których nikt nie będzie w stanie zablokować. Przywrócę obszary twojego bytu, o których myślałeś, że są skazane na zapomnienie, miejsca, które już pogrzebałeś w swoim sercu, jakby były bezużyteczne. Ale chcę, żebyś wiedział, jestem ekspertem w przywracaniu do życia zapomnianych snów. Jestem tym, który przekształca to, co wydawało się bezwartościowe, w fundament przeznaczenia. Jestem Bogiem, który bierze to, co jest prochem i nadaje mu wieczne znaczenie. Każda łza, każde oczekiwanie, każda cisza. Wykorzystam wszystko. Wszystko zostanie wykorzystane jako impuls, aby zaprowadzić cię dalej. Nic nie zostanie zmarnowane. Ani twój ból, ani twój czas oczekiwania, nawet twoja powściągliwa cisza. Więc słuchaj z otwartym sercem, nie żyj już dłużej pod panowaniem strachu. Nie pozwól, aby łzy cię sparaliżowały. Uwolnij się od wstydu, który próbował cię zdefiniować. Dzisiaj pokrywam każdy ślad twojej przeszłości moją obfitą łaską.
Ubieram cię w nowe szaty, szaty godności, honoru, nowych początków. Dzisiaj wkładam na twoją głowę koronę zwycięstwa. Jesteś tym, który przeszedł głębokie doliny, ale nie został przez nie pokonany. Jesteś tym, który zmierzył się z jałowymi pustyniami, ale dotarł do ziemi, którą obiecałem. Podtrzymuję cię moją silną ręką i przysięgam przed niebem, nigdy więcej nie powrócisz do tego miejsca smutku, z którego wyprowadziłem cię moją mocą. Nigdy więcej nie będziesz chodził w ciemności, ponieważ moje światło będzie cię nieustannie prowadzić. To twoja nowa faza. To czas żniw. To początek tego, co zaplanowałem dla ciebie jeszcze przed twoim pierwszym oddechem. Otchłań próbowała uciszyć twój głos, próbowała przerwać twoją podróż, próbowała wyrwać z korzeniami to, co zasadziłem. Próbowała wymazać twoją istotę, rzucić ciemność na twoje kroki, zdezorientować twój umysł, utopić cię w zniechęceniu i rozczarowaniu. Ale ja byłem tam, nawet gdy myślałeś, że jesteś sam. Niewidzialnie wyciągnąłem rękę, byłem twoim cichym schronieniem, byłem twoją tarczą, gdy wszystko zdawało się rozpadać. Teraz nadszedł czas, aby ujawnić światu, do czego jestem zdolny, przez kogoś, kto wybiera, aby nie puścić mojej ręki. Ci, którzy wybierają zostanie, nawet gdy płaczą, którzy kontynuują, nawet gdy są słabi, którzy wierzą, nawet gdy scenariusz krzyczy inaczej, zobaczą moją chwałę. Nie będzie to z powodu ludzkich zasług, nie będzie to dlatego, że jesteś niezwyciężony, będzie to dlatego, że moja lojalność jest niezniszczalna. A ta lojalność podtrzymuje twoje dziedzictwo. To twój fundament, twoja tożsamość, twoja gwarancja. Teraz, mój synu, powstań. Weź w posiadanie to, co prawnie należy do ciebie. Domagaj się tego, co twoje, nie z arogancją, ale z przekonaniem kogoś, kto wie, kim jest twój ojciec. I uważaj, bo jeszcze nie skończyłem mówić. To, co zacząłem w twoim życiu, nie będzie w połowie skończone. Wyzwolenie, które dla ciebie zdobyłem, jest tylko początkiem. Teraz wejdziemy w nową fazę, kierunek. Bo nie wystarczy być uwolnionym z więzienia, jeśli nie wiemy, dokąd dalej iść. Wolność bez celu jest jak statek utknął na pełnym morzu bez steru.
Dlatego składam w twoje ręce niebiańską mapę drogową, trasę prowadzoną przez mojego ducha. Nie będziesz już szedł ślepo. Twoja wizja będzie jasna, twoja ścieżka oświetlona. Mój głos będzie stale w twoich uszach, kierując twoimi krokami, chroniąc cię przed fałszywymi ścieżkami i pochopnymi decyzjami. Nawet gdy nadejdą burze i zewnętrzne głosy będą próbowały cię rozproszyć uwodzicielskimi ofertami, będziesz miał jasność. Rozróżnisz to, co moje, od tego, co iluzoryczne. Rozpoznasz ścieżkę, nawet gdy wydaje się sprzeczna z ludzkimi oczekiwaniami. A nawet jeśli inni wątpią w ciebie, nawet jeśli nie rozumieją twoich wyborów, nie martw się. Ja sam potwierdzę twoje kroki. Położę twoje stopy na twardym gruncie, gdzie żaden wiatr nie może cię powalić. Teraz, gdy rozbiłem twoje łańcuchy, teraz, gdy rozdarłem z ciebie zasłonę smutku, nadszedł czas, aby przyodziać cię w nowe szaty. A to nie są zwykłe szaty. Daję ci szatę tego, który walczy w moim imieniu. Niewidzialną zbroję, wykutą w wierze, pokrytą nadzieją, ugruntowaną w miłości. Ta zbroja nie jest dla ostentacji ani po to, aby pokazać siłę w oczach ludzi, ale aby oprzeć się złemu dniowi z niezachwianą determinacją. I nawet jeśli spróbują cię zaatakować, nawet jeśli narasta nienawiść, nawet jeśli zazdrość próbuje cię otoczyć, żadna z tych rzeczy nie zwycięży. Ja sam jestem tarczą wokół ciebie. Kłamstwa nie będą prosperować przeciwko tobie. Słowa wylewane z trucizną nie będą miały żadnego efektu. Będziesz szedł chroniony moją obecnością, a podczas gdy wielu będzie próbowało zrozumieć, skąd pochodzi twoja siła, ty będziesz wiedział, to dlatego, że jesteś otoczony mną. Żadne nieszczęście cię nie zaskoczy, żadne zło nie znajdzie dostępu do twojego domu, ponieważ wysłałem moich aniołów z bezpośrednimi rozkazami, aby strzegli twoich ścieżek. Na każdej ulicy, w każdej decyzji, w każdym miejscu, w którym stąpniesz, będzie wokół ciebie ochrona. Wybrałem cię, mój synu. Nie będziesz już imieniem zagubionym w tłumie.
Wybrałem cię, abyś był nosicielem mojej esencji. Nie jesteś już zakładnikiem bólu, teraz jesteś nosicielem uzdrowienia. Wszystko, z czym się zmierzyłeś, każdy cichy ból, każda bitwa, którą stoczyłeś, zostanie wykorzystane, aby dać ci duchową władzę nad tym, co kiedyś cię zraniło. Dzisiaj ci, którzy widzą cię zwykłymi oczami, jutro będą szukać twojego przewodnictwa. I nie będzie to z powodu twojego wyglądu, twojego statusu ani słów, które wypowiadasz. Będzie to z powodu widocznej obecności mojej chwały nad tobą. Gdziekolwiek pójdziesz, twoje otoczenie się zmieni. Ciężar niewidzialnego będzie odczuwalny. Nie z powodu tego, kim jesteś naturalnie, ale z powodu tego, kim jestem w tobie. Będziesz kanałem mojej mocy, echem mojego głosu, żywym dowodem moich działań. Będziesz odpowiedzią tam, gdzie były tylko pytania. Ale to się nie kończy, moje dziecko. Moje działania nie ograniczają się do twojego wnętrza. Zaczynam teraz również restrukturyzować to, co jest wokół ciebie. To, co było zepsute, co wydawało się nieosiągalne, czego już nie próbowałeś osiągnąć, wszystko to zacznie się układać. Ograniczenia finansowe zaczną pękać. Blokady w obszarach, które wydawały się zastojem, zaczną się rozpraszać. Stare marzenia, które porzuciłeś, ponieważ myślałeś, że nie masz już siły lub możliwości, zostaną reaktywowane z podwójną intensywnością. To, co wydawało się zapomniane, zostanie wskrzeszone. Drzwi, które były zamknięte, otworzą się bez wysiłku. Odbuduję zerwane więzy lub, jeśli to konieczne, zastąpię je połączeniami wykutymi bezpośrednio w niebie, stworzonymi według boskiego zamysłu. Ścieżki, które wydawały się wiecznie zamknięte, otworzą się kluczami, których nikt oprócz mnie nie może otworzyć. A te przejścia, które nie służą już planowi, który dla ciebie nakreśliłem, zamknę sam, nawet jeśli wydają się okazjami, nawet jeśli obiecują coś dobrego. Ochronię cię nawet przed ukrytymi pułapkami, jako błogosławieństwami. Wybawię cię z ukrytych sidła, z sidła, które jeszcze nie dotarły do twoich oczu, ponieważ moja troska o ciebie przewyższa wszelkie ludzkie pojmowanie. To absolutna gorliwość, stała czujność, miłość, która nie śpi. Synu mój, zostaniesz rozpoznany w królestwach niebieskich i będziesz wzbudzał strach w ciemności.
Ponieważ nikt, absolutnie nikt, nie ma mocy, aby zatrzymać tego, którego wychowałem z autorytetem, któremu powierzyłem moje słowo, którego namaściłem, aby wypełnił wieczne przeznaczenie. Nie zostałeś wybrany ze względu na swoje zdolności lub osiągnięcia. Wybrałem cię z zamiarem, ponieważ zobaczyłem w tobie coś, o czym nawet nie wiedziałeś, że je masz, odwagę, by stanąć, nawet gdy wciąż krwawiłeś w środku. Odmówiłeś poddania się na ścieżce, nawet gdy mój głos wydawał się daleki, nawet gdy wszystko wokół krzyczało, byś się poddał. Dlatego nie tylko cię uhonoruję, ale także umieszczę na wybitnych miejscach. Ale nigdy nie zapominaj, wysokie miejsca są niebezpieczne, jeśli nie ma w nich pokory. Pamiętaj, wszystko pochodzi z moich rąk. Im bardziej będziesz się przede mną kłaniał szacunkiem, tym bardziej będę cię wywyższał przed ludźmi z chwałą. A teraz zachowaj w swojej duszy to, co ci mówię, nic nie może zablokować ruchu, który rozpocząłem w twoim życiu. Żadne oskarżenie, żaden głos wątpliwości, żadne bolesne przypomnienie tego, przez co przeszedłeś. Ponieważ kiedy decyduję się interweniować, nie tylko kontynuuję, zaczynam od nowa, przerabiam, przywracam od fundamentów. Odbudowuję twoją ścieżkę, usuwam złamane kawałki bólu i rzeźbię nową historię moimi rękami. Ta nowa faza będzie naznaczona pokojem, który przewyższa zrozumienie, uzdrowieniami wykraczającymi poza to, co fizyczne, osiągnięciami, które przekraczają twoje najśmielsze marzenia. Od teraz będziesz przeżywać dni tak niezwykłe, że będą się wydawać wiecznym darem. Bo ja jestem Panem czasu, Panem tego, co ma nadejść. A twoja przyszłość jest teraz bezpieczna pod moją kontrolą. Przygotuj się, moje dziecko. To, co ma nadejść, nie jest ciężarem, to zaszczyt. To, co ma nadejść teraz, nie jest cierpieniem, ale pieśnią wdzięczności, która wyjdzie z twoich ust jak nigdy dotąd. Będziesz spoglądać wstecz na przeszłość oczami zrozumienia i mówić, gdyby nie ręka Pana, poddałbym się. Ale teraz wszystko ma sens. Każda łza, każda cisza, każde nie były częścią większego planu. A w ramach tego planu nie jesteś aktorem drugoplanowym, jesteś protagonistą świadectwa, które naznaczy pokolenia. Nie myśl, że to koniec. Wręcz przeciwnie, dopiero zaczynasz żyć tym, co przygotowałem dla ciebie na długo przed tym, jak wziąłeś pierwszy oddech na tym świecie. Cała twoja dotychczasowa podróż była testem, intensywnym treningiem.
Ból był narzędziem, które ukształtowało twoją wiarę. Strata była wiatrem, który wiał, aby cię uspokoić. Cisza była pokojem, w którym nauczyłeś się słyszeć mój głos. Teraz jest czas, aby zacząć coś nowego. Nie chcę, abyś był uwięziony przez stare żale lub szukał odpowiedzi tam, gdzie nie ma życia. Od tego dnia twoim jedynym źródłem będzie niebo. Będę twoim przewodnikiem, twoim bezpieczeństwem, twoim doradcą, twoją stabilnością. Nie zerwałem twoich łańcuchów, abyś wędrował bez celu. Uwolniłem cię z jasnym celem, aby zaprowadzić cię prosto do ziemi obiecanej. Moje dziecko, bądź ostrożny. Nie bój się dni, które jeszcze nie nadeszły. Wiem, że to, co cię czeka, może wydawać się ciemne, ale pamiętaj, ja już tam jestem. Nie tylko przygotowuję drogę, ja jestem drogą. Stoję przed tobą, oświetlając każdy krok moją obecnością. A kiedy świat milczy, kiedy wszystko wydaje się zbyt spokojne, nie myśl, że odszedłem, cisza jest dźwiękiem mojej ukrytej pracy. Są rzeczy, które robię za kulisami, rzeczy, których twoje oczy jeszcze nie widzą. A kiedy chaos wokół ciebie wydaje się ogłuszający, nie bój się. Hałas jest rozproszeniem, hałasem sprzeciwu, który próbuje cię rozproszyć. Ale jeśli będziesz trzymał wzrok utkwiony we mnie, nic nie odwróci cię od ścieżki, którą wytyczyłem. Pamiętaj, moje myśli wykraczają daleko poza twoje. Moje plany są wyższe, niż możesz obliczyć. I nawet jeśli dziś nie rozumiesz, wkrótce wszystko stanie się jasne. Dzisiaj, moje dziecko, daję ci wieczny dar, tożsamość. Nie będziesz już postrzegany jako ktoś, kto jest zraniony, ktoś z bliznami z przeszłości. Od tej pory będziesz rozpoznawany jako ktoś, kto żyje zdrowym życiem, owoc tego, czego doświadczyłeś. Nikt nie nazwie cię zapomnianym, zdyskredytowanym lub słabym.